Dzień dobry, cześć i czołem. Witam serdecznie wszystkie skorpiony na moim kanale. Robimy rozkład na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rozkład miesięczny. Oczywiście dla skorpionów słonecznych, ascendentalnych czy, czy, czy lunarnych. Dla wszystkich osób, które tutaj szukają dla siebie informacji, z tym założeniem, że jednak jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonowało. Jednak ja mam taką intencję, żeby wszyscy, którzy tutaj stale oglądają te filmy, jednak na zasadzie podobieństwa wibracji mogli dla siebie tutaj znaleźć inspiracje, informacje, wskazówki. Po czytania za-, prywatne zapraszam do siebie na maila, tak jak zawsze, wiecie. Jeśli tutaj pokaże się w tym czytaniu coś, co potrzebowali, co chcielibyście rozwinąć, no to zapraszam do siebie na sesje indywidualne. Ja już wcześniej tasowałam karty. Talia, której używam, to jest Gilded Tarot Royale autorstwa Ciro Marchettiego. Ten miesiąc dla Was, co w podstawie, co w głowie, co odchodzi do przyszłości, co nowego przychodzi, co może być największym wyzwaniem, odpowiedź na to wyzwanie, co może być największą szansą, mocą Waszą w tym czasie, w co to kierować, jak wykorzystać, co robić, czego unikać, dodatkowa rada, wskazówka i zobaczymy jeszcze, jakie są perspektywy na kolejny miesiąc, takie trzy karty. A w podstawie macie dziewięć buław, osiem denarów i świat. Sporo y, wysiłku i systematyczności będzie wymagała od Was praca lub zwieńczenie jakiejś inicjatywy, którą rozpoczęliście. Tak jakby dużo obowiązków na Waszej głowie było, bardzo duże przedsięwzięcie, jakbyście się szarpnęli na coś. No i teraz trzeba konsekwentnie to realizować, doprowadzić do końca. Jakoś mi się też skojarzyła spłata kredytu, więc dla osób, które by spłacały kredyty, to też bym powiedziała, no może być tak trochę ciężko, możecie czuć, że a kurde, nie dam rady, nie wytrzymię, ale wytrzymiesz i będzie dobrze i dasz radę, tylko pamiętajcie, no trzeba będzie może tutaj nie tyle, że zagryźć zęby, ale yy, no zebrać tą siłę, zebrać tą siłę, żeby coś zrobić, dokończyć, domknąć do końca i będzie, i wtedy będzie. Jak się zepniecie. Gdzieś te karty sugerują, że warto się spiąć, warto być takim konsekwentnym, dasz radę. <laughs> W takiej sytuacji przypomina mi się taki filmik z panem Pudzianowskim, który niósł takie ciężkie betonowe walizki, a obok niego biegł jego trener i mówił: lekkie jest, <laughs> lekkie jest. Strasznie mnie to śmieszy. <laughs> No, <laughs> lekkie jest. Ten, ten miesiąc dla was. Arcykapłan. Skorpiony. E, możliwe, że dostępujecie chwały, coś mam takie wrażenie. Mm, e, no, oby, <laughs> obyście mogli dostąpić chwały. E, ale okej, dobra. Arcykapłan to jest kwestia przede wszystkim zasad, pryncypiów. To jest kwestia regulaminów, ale no może nawet nie regulaminów, może bardziej właśnie zasad, wartości, priorytetów w życiu, tego, co, co, co jest dla nas bardzo, bardzo ważne. Oczywiście ta karta mówi też o elemencie duchowym, o wierze, o zorganizowanej instytucji hierarchicznej, więc może właśnie macie do czynienia czy z jakimś urzędem, czy z jakimś bankiem, czy, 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 czy z hierarchią w pracy i czujecie się jakby tacy przytłoczeni ilością obowiązków, wymaganiami, które na was są nakładane. To również jest uczelnia wyższa. Każda organizacja taka hierarchicznie, hierarchicznie zaprojektowana. Wojsko, policja mieści się w arcykapłanie, czyli taki, taki sztywny kodeks moralny, sztywne zasady, wokół których gdzieś tam trzeba funkcjonować. Jednak przy arcykapłanie też mówimy o tym, że owszem, to jest w pewną formę ujęte, ta cała wiedza duchowa, ale gdzieś tam dążymy do tego, żeby pomimo tej zamkniętej formy każdy mógł się realizować w, ty, w tym tak, jak mu jest dobrze, tak jak mu odpowiada. Nie zawsze arcykapłan daje nam szansę się tak realizowania. Dobra, co jest w głowie?
Celem waszym jest dobrobyt materialny oraz ym, mam poczucie wypracowania sobie pozycji. Możliwe, że mówimy tutaj o sytuacji ym, waszej pozycji w jakiejś grupie zawodowej, w jakimś miejscu pracy, bądź uzyskanie jakiegoś dyplomu, wykształcenia na uczelni na przykład, na studiach. No i może właśnie mierzycie się z, z takimi wyśrubowanymi oczekiwaniami i bardzo wąskimi widełkami, w których musicie się zmieścić. Może chodzić tutaj o też wypracowanie jakiejś normy na przykład w pracy, mam takie wrażenie. Są takie różne prace. Pamiętam, jak kiedyś pracowałam w, w takim call center, to to też było tak właśnie zorganizowane, że, że, że trzeba było wyrabiać tam jakąś normę i tak dalej. Boże, to była chyba najgorsza praca na świecie, jaką miałam. Żeby nie było, ja, ja miałam wiele różnych prac w swoim życiu i to nie jest tak, że ja wartościuję tą pracę. Jak ktoś tam pracuje, to pracujcie, jak wam jest tam dobrze. Mi najlepiej było, jak sprzątałam. Jak sprzątałam i nie musiałam z nikim tam gadać, to, to, to było dla mnie najlepsze. No i ktoś by mógł powiedzieć, że, że praca sprzątaczki jest taka mm, nic nie warta. No dla mnie y, była okej. Dla mnie to była ze wszystkich prac, jakie miałam, była najlepsza. Y, więc nie chcę, żeby ktoś, wiecie, po, poczuł się urażony, że mówię, że call center było złe. No moje akurat było. <laughs> Więc to moje doświadczenie, a, a innych doświadczeń ludzi nie znam. E, mówię o swoim własnym. Więc może być tak, że, że są jakieś deadline'y, są jakieś normy y, do wyrobienia, jakieś cyferki do wykręcenia y, w tej pracy i, i to też Was może tutaj frustrować, że na przykład od wyników innych ludzi w tym arcykapłanie będzie zależał Wasz wynik, że ktoś to musi oceniać, albo bardzo Wam właśnie na tym zależy, żeby samemu wypracować coś, zająć jakieś, jakieś miejsce, jakąś pozycję w, w, w pracy. Mamy też niezależność, potrzebę niezależności, gdzieś tam dążycie do niezależności. A co jest w podstawie? W podstawie jest mag. No właśnie, kolejna karta mówiąca o niezależności. Chcę coś stworzyć, chcę działać, ale wydaje mi się, że niezależnie od tego arcykapłana. Nie chcę musieć wchodzić w ten układ. Nie, nie, niewygodnie mi tu. Niewygodnie mi w tym, w tym, w tej formie, niewygodnie mi um, w, w, tej, w tej organizacji takiej. Um, możecie y, też wzbogacić i umocnić swoją właśnie indywidualną pozycję.
poczuć się bardzo bezpiecznie i dobrze w tym miesiącu, w czymś, w czym działacie sami. Na przykład jako singiel możesz poczuć się dobrze. Możesz e, zobaczyć benefity tej sytuacji e, i jakoś tak mm, bardzo wygodnie w tej, w tej, w tej, w tej sytuacji się tak umościć, rozgościć. Albo y, mamy tutaj sytuację waszego systemu pracy, bądź wasza y, działalność. Mam wrażenie, że coś takiego jednoosobowego, indywidualnego, niezależnego od większego systemu. Znaczy wszyscy jesteśmy zależni, ale wiecie, o co chodzi. To to jakby wchodzi na taki wyższy poziom i czujecie się moc, bardziej stabilnie, mocniej, albo wypracowaliście sobie pozycję bardzo silną, indywidualną pozycję w grupie właśnie w takiej hierarchicznej. No różne tutaj będą scenariusze, jak wiecie, bo mamy czytanie ogólne, ale generalnie oś ta jest, jest właśnie taka niezależność w ramach struktur. Do przeszłości odchodzi siedem kielichów, czyli coś niekonkretnego, coś niejasnego, wielość wyborów, trochę takie zamki na piasku, czyli konstrukcje niestabilne, takie, z którymi nie wiadomo, co dalej będzie. Ja myślę, że one właśnie zostają umocnione, że coś tutaj bardziej solidnego się dzieje w waszym życiu. Coś, co było takie, a, no nie wiadomo jakie, teraz już ma konkretny, konkretną podstawę, teraz masz dyplom, teraz masz tytuł, teraz, ma, teraz masz prawo do wykonywania zawodu, teraz, teraz jest jakby to bardziej takie konkretne mm, i bardziej takie, mm, no nie chcę powiedzieć, że poważne, bo, ale, no ale z braku laku to użyję tego słowa. Takie bardziej poważne. Takie, takie, że to już prawdziwa praca. Tak. <laughs> Wiecie, jak to jest. E, ale, ale to nie, nie chodzi tylko o pracę, coś bardziej takiego konkretnego. Co nowego do waszego życia przychodzi? Paź buław przychodzi. Nowe pomysły, nowe projekty i nowe możliwości ta sytuacja wam daje. Może jest tak, że potrzeba było jakiejś większej formalizacji, ustalenia zasad, właśnie zdobycia jakiegoś papierka, czy, czy, czy jakby zorganizowania czegoś na przykład w formie urzędowej, żeby iść dalej, żeby mogły się pojawić nowe kreacje, bo czasami tak bywa, że jakby dalej nie zajedziesz, dalej nie pójdziesz, jeżeli na przykład tutaj nie ustalimy, że jesteśmy parą, tutaj nie ustalimy, nie wiem, nie założymy firmy, jeśli nie be-, bo, bo musi być przestrzeń do tego, żeby rosło, prawda? Trzeba stworzyć tą przestrzeń, bo inaczej, no co, no to to drzewko skarleje i ono nie wyrośnie, ono musi mieć takie Mam, mam, mam taki kwiatek, ostatnio siostra mi powiedziała, że ten kwiatek potrzebuje bardzo dużo przestrzeni, bo dlatego schną mu liście, że on dotyka. Nawet jak jeden liść tego kwiatka dotyka ściany, to wszystkie inne y, na końcach tak usychają, no nie, nie mogą dalej rosnąć. I, i w tej sytuacji tak to chyba wygląda, że potrzeba było mm, coś sformalizować, poukładać jakoś, yy, wyjaśnić, żeby dalej pojawiały się nowe możliwości. Może też być jakieś zaproszenie do współpracy, jakaś instytucja może się chcieć o Was ubiegać. Przyszło mi do głowy też, że to jest jakaś, nie wiem, propozycja od wydawnictwa, może dla kogoś, kto na przykład pisze, bo trochę tak to wygląda, że gdzieś tam ten arcykapłan z paziem się spotykają, prawda? I oni spotykają się na linii właśnie takich niezależnych działań. Możli- możliwe, że to albo wy y, dzięki swojej pracy uzyskujecie y, większe mm, możliwości, może większe pole do popisu w jakiejś y, organizacji, albo to właśnie organizacja o was by się ubiegała, chciała tego waszego indywidualnego wkładu. Największe wyzwanie, z jakim będziecie się mierzyć w tym czasie, spotykać, to jest ósemka buław. Kwestia komunikacji, rozpoznania mm, na tym podłożu komunikacji, przekazywania informacji, rozumienia zasad. To również są sprawy, które dzieją się szybko, więc trzeba będzie się zorientować właśnie w tym tempie. To tempo może być wyzwaniem. Odpowiedź sześć mieczy. Sześć mieczy to jest nauka, to jest zabranie umowy do domu, przeczytanie i tam jej podpisanie. Sześć mieczy znowu mówi, że musicie mieć wiedzę i wasza wiedza, umiejętności pozwalają wam iść dalej, rozwijać się. Może być tak, że dla niektórych osób faktycznie chodzi o podkładkę jakąś. Potrzebujecie podkładki, dyplomu, certyfikatu, żeby iść dalej się rozwijać. Um, szóstka mieczy i ósemka buław to również są karty mówiące, powiem wam, moi drodzy, o jakiejś podróży lub wyjeździe. Zaraz zobaczymy, co a propos tego wyjazdu i podróży. Dwójka, buła, dwójka mieczy, przepraszam, i paź kielichów. Kurczę, może być tak, że albo będzie przesunięty wyjazd, odroczony. Arcykapłanka. Trochę taka niejasna jest tutaj sytuacja odnośnie wyjazdów. One są takie niepewne. Ktoś może odwołać, a później tuż przed, na przykład tydzień wcześniej powiedzieć, że jednak nie, nie mogę, a później za dwa dni się odezwać, że jednak tak. Więc jeżeli chodzi o wyjazdy wszelkiego rodzaju, mm, przemieszczanie się, to bym wam powiedziała, że Nic nie jest do końca przesądzone, dlatego jeśli dostaniecie informację, że tutaj jest coś odwołane, że coś się nie uda, albo że ktoś przyjedzie, a może nie przyjechać, to, to, to weźcie właśnie sobie ten nawias bezpieczeństwa i pozostańcie tacy otwarci do końca, bo jeszcze nie wiadomo, co z tego wyniknie. Powiedziałabym, żeby się tak nie, nie przywiązywać do kwestii wyjazdów i podróży, bo różnie może być. Ale z takim założeniem, żeby do tego podejść, że no będzie tak, jak ma być. Najlepiej jak ma być, to się dla mnie przydarzy. Ym, bo gdzieś ta arcykapłanka, ona mi tutaj sugeruje, że to nie bez powodu tak się dzieje, nie bez powodu. Mam poczucie, że to jednak dla waszego dobra może być. Coś się może wydarzyć albo nie wydarzyć. Ym, wasza największa siła w tym czasie. Piątka mieczy, piątka mieczy, yy, czyli no, nieustępliwość, odwaga, zdecydowanie. I w co to kierować? W piątkę kielichów. No to jest ciekawe. Ja mam poczucie niepoddawania się. Nie poddawaj się, nie rezygnuj. W dosłownym tłumaczeniu Królowa Kielichów i Kochankowie, w dosłownym takim przykładzie mogłabym powiedzieć Wam, ym, pisz odwołanie albo popraw egzamin, albo, bo to jest ta energia. Yy, wiadomo, że wy na swoje własne życie sobie przetłumaczycie to, no nie? Zobacz, to, to trzeba przetłumaczyć ten język tarota na życie. Ym, więc tutaj widać, że ktoś Wam może dać jeszcze jedną szansę. Jeśli postaracie się i udowodnicie, dowiedziecie, że ja mogę, ja wiem, ja dam radę, to jest dobry pomysł, przekonacie kogoś lub um, przekonacie swoją wiedzą, na przykład decydując się na poprawkę egzaminu, to pójdziecie dalej. Jakby trzeba tutaj zaznaczyć swoją obecność, e, zaznaczyć e, swój wkład, swój udział, podkreślić, postarać się jeszcze bardziej, dać sobie drugą szansę. E, to wy de facto sobie ją dacie, ubiegając się właśnie o jakieś odroczenie, o, o wznowienie czegoś, o, o poprawkę, um, o, o dopytanie się jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujcie. Nie, jakbym powiedziała, żeby nie tolerować jednak tej odmowy. Te karty, które mamy tu w tle, które mówią, o Jezu, jak ciężko, jak ciężko, no chyba nie dam rady, one pokazują, że no właśnie, to pokaż, ile jesteś w stanie, że tak powiem, znieść. To pokaż, jak bardzo ci na tym zależy.
Co robić w tym czasie? Siódemka denarów. No właśnie. Nie wylewaj dziecka z kąpielą. Nie wylewaj dziecka z kąpielą. Wszystko jest takie tutaj w tym marcu, skorpiony, że właśnie możesz, po, możesz postawić na poprawkę, zdasz. Ym, może jeszcze coś odwołane się wydarzyć. Nie wiadomo, nie przesądzaj. Daj czas do, do ostatniego momentu, żeby była szansa, do ostatniego momentu, wiecie, jak, jak, jak ratujemy życie na sorze, no nie? Do ostatniego momentu, aż nie będziemy pewni na sto procent, to, to walczymy o, o to życie, to walczymy o to, żeby coś się udało, żeby coś przetrwało. Eee, no wiecie, nie, nie poddajemy się przed metą. Siedem denarów mówi o cierpliwości, o podchodzeniu do wszystkiego, co macie na swojej drodze, w taki sposób właśnie umiarkowany, czyli właśnie na spokojnie, przeczytać dokładnie wszystko, nie działać pospiesznie, połączyć ten element kreatywności yy, i yy, takiej zadziorności pazia buław z kwestiami yy, spokoju i wyważenia arcykapłana i takiej powolności, bo wiecie, to jest, to jest karta byka, to jest dosyć powolny archetyp. To jak człowiek rano, jak się musi rozciągnąć, bo to jest ciało człowieka, prawda? Więc nie można za szybko, bo coś tam się zerwie. <laughs> Dlatego tutaj doradzam raczej, raczej powoli, wczytać się wszystko, wszystkie zasady, powoli działać, na spokojnie. Nie dać się też, mam wrażenie, przestraszyć jakimś regulaminom, dziwnym formułom. Wiecie, czasami jak się czyta jakieś umowy, to człowiek głupieje i po prostu nie wie, w jakim języku to jest napisane, co to znaczy. Dlatego też te karty sugerują na spokojnie. Czego nie robić, czego unikać. Trójka buław. Wydaje mi się, że raki też to miały. Nie, nie zakładać konkretnego scenariusza, dopytać się wcześniej. Ale trójka buław to też jest karta, która sugeruje, żeby mm, może nie chwalić się wszystkimi, zanim coś się nie wydarzy, może nie informować ludzi, może podtrzymać w tajemnicy pewne kwestie. Mhm. Uważać, kogo informujecie i z kim się dzielicie informacjami, jakie posiadacie. No i rada wskazówka. Król kielichów. Znowu pokazany jest ten spokój. Może być też Wam pomocny jakiś mężczyzna z, z trygonu wodnego, rak, skorpion, ryby, albo to jest Wasza energia. To jest umiarkowanie, to jest spokój, to jest pozwolenie, żeby mm, też umysł zadziałał, szukanie takiej emocjonalnej równowagi. Troska, opieka i zadbanie o swoją sytuację, zatroszczenie się o siebie w pewnym sensie jest tutaj ważne. Zadbanie o komfort, tak żeby wasze środowisko sprzyjało Wam. Czasami jest tak, że my żyjemy W taki sposób, który, że tak powiem, sabotuje to wszystko, czego my chcemy, do czego chcemy do-, dojść, dążyć. E, I te karty sugerują właśnie, żeby nie popełnić takiego błędu. Jeszcze tak patrzę na kwestię uczuć, no może być tak też, y, w kwestiach takich emocjonalnych, uczuciowych, y, widać, że planowane rozejście się, rozwiązanie związku małżeństwa jest dosyć trudne. Tak jakby coś ciągle hamuje, blokuje, przeszkadza w tym, żeby się rozejść dla kogoś. No i znowu gdzieś są takie kolejne szanse tu pokazane. Co robić siedem denarów? Jeszcze poczekać. Nie umiem Wam powiedzieć dlaczego. To też jest bardziej indywidualne. Zapraszam prywatnie, jak ktoś ma taką sytuację, bo pewnie mało kto ma taką sytuację, ale może na przykład, na przykład być tak, że za dwa miesiące będzie korzystniejszy czas dla Ciebie, bo wszystko jakby się rozbija o Ciebie, o jednostkę, o skorpiona tutaj. W całym tym układzie, w szkole, w pracy, w małżeństwie, w strukturze jakiejś, chodzi o Ciebie, dziewięć denarów i mak. Żebyś Ty wyszła, wyszedł na swoje. Żebyś osiągnął to, czego Ty chcesz. I ważne jest, żeby nie działać pospiesznie, pomysłowo, kreatywnie, działać, ciągle działać, ale uwaga, uwaga na pośpiech. Uwaga, nie spieszcie się, bo tutaj mamy spokój sześć mieczy. Ósemka buław to jest pochopna inwestycja, pochopna decyzja przy tej szóstce denarów, pochopne zakupy też. Dlatego uważajcie na to. Gdzieś ten element finansowy jest ważny. Dlatego ta przezorność, bo też chodzi o kasę, no nie? No i dobra, zobaczmy, co, gdzie, co dalej Wam przynosi mniej więcej kwiecień, powiedzmy, z czym tam idziecie. Cztery miecze, dwa denary i dziesięć mieczy. No i faktycznie widać, że jakbyście się przenieśli gdzieś. Przenosicie się, temat jest zamknięty, temat jakiejś zmiany, czy tej poprawki, czy przeprowadzki, czy rozstania, choć przeciągany, choć taki przytrzymany wcześniej, on faktycznie doj-, dojdzie i, i to zostanie zrealizowane. Tylko dwa denary mówią, że To będzie musiało po prostu inaczej być zrealizowane niż teraz byście zrobili. Jeszcze jakieś elementy zewnętrzne się pojawią. Rycerz kielichów, dosyć takie niekonkretne, ale też jest królowa mieczy. To mogą być kwestie um, czyjejś intencji, nastawienia, czyjejś woli. Czasami może chodzić na przykład o to, co jakaś urzędniczka, z którą będziecie się mieli spotkać, um, ma w swoim życiu teraz. Wy do końca nie wiecie, nie widzicie w tym rycerzu kielichów, o co chodzi. Nie, nie możecie zrozumieć, dlaczego tak jest. Ale to będzie miało dla was wpływ. Dlatego, tak jak mówię, to, czego chcecie, to będzie zrealizowane, osiągniecie to wszystko. Mm, tylko chyba troszkę trzeba będzie jeszcze poczekać, przecierpieć, wytrwać, e, przełknąć może e, jakąś gorzką, e, może porażkę, może odmowę e, w styczniu. Jeszcze, jeszcze się przecie, jeszcze przecierpieć, mam takie wrażenie. E, w lutym, przepraszam, Jezu, w marcu. <laughs> W marcu, Boże, co ja mówię? E, jeszcze e, przecierpieć to e, i, mm, i później to wszystko pozałatwiacie, pewnie tam kwiecień i dalej. Kolejny miesiąc, może w kwietniu po prostu. Może w kwietniu coś się ułoży. Już tak ostatecznie. Że wyjdziecie na czysto, że będziecie pewni, że okej, już jest tutaj załatwione, idziemy dalej. Bardzo dobre czytanie generalnie. Bo nie widać tutaj żadnych innych problemów. A taki problem to żaden problem. Bo jak do tej pory czekaliście, to jeszcze będziecie mogli chyba miesiąc poczekać, prawda? Wszystkiego dobrego życzę Wam. Jeśli to czytanie nie było o Was, no to inne na kanale są do przesłuchania i tam możecie dla siebie znaleźć informacje. Jeśli film się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będzie mi bardzo, bardzo miło i będę bardzo, bardzo wdzięczna za to, za ten gest z Waszej strony, który nic nie kosztuje, a wiele robi, dużo daje. Pozdrawiam. Do usłyszenia w innych filmach. Pa, pa.